Nazywał się Geralt z Rivii. Był wiedźminem, zabójcą potworów.
Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Nikoś, witam was bardzo serdecznie w serii z gry Wiedźmin pierwszy. No i kontynuacja, dalsze przygody, jak to zwykle co kolejny odcinek w tej serii. No i teraz do ogniska i będzie polowanie na jakieś tam topielce, utopce, czy jak to tam było. Ponoć się tutaj w nocy zjawiają. Coś tu widziałem, otrzymano nowe talenty. No właśnie. Właśnie, jeszcze nowe talenty tutaj do rozdania. Srebrny, jeszcze nie mam srebrnego miecza. To jest właśnie to, że kurczę, ten mieczyk by się przydał. Już czterysta tam mam w ekwipunku, popatrzcie, tu mam prawie pięćset orenów, także trochę jest. Może starczy na, na o ile się da kupić jakiś srebrny miecz w tej grze. No dobra, ale mam tu jeszcze Igni. Yy, właśnie, czy ten znak, czy będę z niego korzystał? Może zainwestuję. Hmm. Aby rzucić wzmocnioną wersję znaku. Jeszcze się nie, za, nie zastanawiałem, w co będę szedł tutaj dokładnie. Odbijanie strzał. Ha. Siła. Parowanie. Plus jeden na sekundę. To mam. Hmm. A tu? Wola walki. Okej. Aha! Tutaj jeszcze jakieś wstawki, że działa tylko wtedy i wtedy. No dobra. Niech będzie, że stalowy. Bo póki co używam tego najbardziej. Stalowy zainwestuję. Silny i szybki. Może dwa w silny i jeden w szybki.
Tutaj obrażenia plus dwadzieścia pięć procent. Obrażenia. Okej, szał bojowy. Dobra. Niech będzie. Cięcie w tętnicę. Plus piętnaście procent krwawienia. Niech będzie. I jeszcze szybki. Tutaj obrażenia, grad ciosów. No niech będzie grad ciosów. Okej. Medytuj do północy, tak.
Głodny jestem.
No i tam jeszcze z jedną osobą coś, jakiś questik będzie. Tutaj od tego wielebnego. Pamiętam coś, był jeszcze jakiś ten quest i jeszcze jakiś kolejny powinien być tam. Coś zrobić, żeby było jak trzeba. Żeby było jak trzeba tam i żeby pójść dalej z wątkiem fabularnym. Dobra. Gdzie to są te topielce cholerne, czy jak to tam? To ubić je. Właśnie. Coś tu miałem je ubić. No nie widzę ich jakoś. O! Dobra, zmień sobie na... Dobra. Dobra. Unik. Dobra. Dobra, dawaj, dawaj. Ale weszło. Ha! Jakiś młynek jeszcze w ogóle wszedł. To ładne umiejętności. Dobra. Orenki.
Pyk, pyk. Ile tam tego było? O. Dobra, ciach, ciach. Dobra, dobra, dawaj, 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 no. Dawaj. Mam cię. Ciach, ciach, ciach. No i jest, weszło ładnie. Dawaj, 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 ładnie. I załatwieni. Zadanie wykonane.
Kedmil Hafkaren.
O.
Witajcie.
Nen Duanes Vadgern. Nie damy się zastraszyć, Wiedźminie. Haren Brogg umówił się tu z nami. Mieliśmy handlować. Obiecał hawekarską specjalność.
Oho.
Spokojnie, Haren nic o was nie mówił. Polowałem na utopce.
Wardel Nen. Wprawdzie nie jesteś Ensid, ale nie jesteś też plugawym Duan. Nie jesteś naszym wrogiem. Pozwól nam zabrać broń i rozstańmy się w zgodzie.
Towary należą do Harena. Przykro mi, Endsit, ale nie pozwolę wam dotknąć tych skrzyń.
Posłuchaj mnie uważnie, Vadgern. Jesteśmy częścią dwudziestoosobowego komanda. Nasi bracia są chorzy i głodni.
Aha.
W tych skrzyniach jest jedzenie, lekarstwa i broń.
No, no.
Nie możemy sobie pozwolić na codzienne wycieczki pod mury Wyzimy.
Domyślam się, do czego zmierzasz.
Dobrze się domyślasz. My nie mamy wyboru, ale ty masz.
Nie no. Niech wypierdzielają. Bo jeszcze ten ha Haren się wkurwi. Będzie lipa z misją coś potem. Także wolę go załatwić, niż mieć problem potem fabularny jakiś tam z misją.
Pracuję dla Harena. Będziecie musieli poszukać hawekarskiej specjalności gdzie indziej.
Chyba nie chcesz umierać za chciwego Duan. Przecież nie jesteś jednym z nich.
To nie ma znaczenia.
To nie ma znaczenia. Nie ruszycie skrzyń.
Zabijemy ciebie, a później Harena. To będzie lekcja dla innych zdrajców. Sparle!
No dawaj.
Przecież to...
Zginiesz, człowieku!
Co to kurwa, krasnal jakiś?
Kurwiłeś mnie.
<laughs> Ciach, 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 ciach. Dobra. <laughs> Haha, ale to go spaliłem, <laughs> dziada. No chodź, chodź. Gdzie? Tutaj jakiś łucznik pieprzony. Chodź, chodź. Cieniasie ty. Tu będziesz strzelał z łuku. Dobra, już po nim. Załatwiłem gnojka elfickiego. Chciał tu na daleko se postrzelać, no ale nie było mu dane. Dobra. Co się dzieje? No Kaj tam jeszcze jest. A tu! Dobra, dawaj ciężki. Aha. Ciężki na nich nie działa. No tak, no bo jest lekki, no to szybko uniki robi. Dobra. No, załatwienie, ale widzicie. Jest ten plus, nie? To nie będzie trzeba potem się tłumaczyć z tego, kto tam co ukradł. Ewentualnie. Nie będzie problemu z misją. Niech będzie jagódkę. A, tu jeszcze utopiec. A, jeszcze z utopca nagroda. No, no to zacnie, dobra. A gdzie jest dom wiele tego, kurde, gościa właśnie? Aha, on tu był gdzieś, ten gość. Dobra, no już pójdę. Kurde, tędy. Pójdę już sobie przy ognisku zaczekać do poranka, bo tu noc to tak. No bardzo lepiej za dnia. No.
Dobra. No i gdzie jest ten gość? Tam dalej był ten jego domek. To z tego co kojarzę.
Wiedźminie?
Zabiłem dla ciebie utopcę, a przy okazji spotkałem elfy.
Elfy? Jakie elfy? Nie, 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 nie znam żadnych elfów.
Spodziewali się ciebie. Kim były te elfy?
To Scoia'tael, wie, wie, wiewiórki, młodzi nieludzie walczący o wolność. Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, za, za, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam. Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś t, t, trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój to, to towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, wie, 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 Wiedźminie. A, a przy okazji, co się stało z elfami?
Nie dogadaliśmy się.
Zabiłem.
Nie żyją.
Za, za, zabiłeś ich? Mhm. Pewnie będą chcieli zgarnąć towary. Hmm. Jak zjawi się reszta komanda, zwalimy winę na utopce.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę i opowieść o salamandrze.
O, to, oto, oto pieniądze. A jeśli chodzi o sa salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają ha ha haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im cze czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Za, zapytaj wielebnego. Jeśli o mnie chodzi, to nie mam nic przeciwko, żebyś ich za, załatwił.
Mój znajomy szuka pewnego krasnoluda, Huga, należącego do Scoia'tael.
Po, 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 popytam. Może uda mi się dowiedzieć, co się z nim stało.
Hm. Dobra. To było na tyle. Nocni goście. Do Oda, a gdzie był Od? Kurw. Tak daleko? A co są za zadania teraz? Aż zobaczę. Zadania.
Dobra, no na razie do Wielebnego się udam. I na tym będzie koniec w tym odcinku. Zrobimy taki... Zrobimy. Zrobię taki krótszy odcinek po prostu sobie. Żeby też nie wszystkie były takie dłuższe, bo ostatnio godzinny odcinek zrobiłem ponad i to jednak już trochę to potem nie tyle, że montaż, co sam czas trwania może nie pasować.
Parszywe miejsce.
Jak ktoś chce sobie obejrzeć, no po prostu jedną sesję, no to może to robić na raty.
A co to?
Jak, jak tyle trwa odcinek, to nie każdy ma tyle czasu, godzinę, więc też tutaj zrobię krótszy odcinek i może będą krótsze odcinki od teraz, zobaczę. Albo wrócę do tych takich pod
Tak.
To rycerze powinni walczyć z potworami.
godzinę, jak mi tam będzie wygodnie, tak, tak to zrobię.
Wiedźmini są tacy ordynarni.
Mów szybko.
Okej, zaniosłem wieczny ogień do kapliczek.
Zaniosłem wieczny ogień do kapliczek.
Kłamiesz! Przed chwilą była tu wieśniaczka, lamentując, że bestia rozszarpała jej męża.
Mówiłem ci, że to nic nie da. Gdzie moja zapłata?
A, tak, tak, tak. Zapłata. Klątwa musi być silniejsza niż myślałem. To wszystko przez tę wiedźmę Abigail. To zła kobieta.
Wiedźma. Może będzie w stanie powiedzieć coś więcej.
Chcesz zadawać się z tą bezbożnicą? Mówię ci przecież, że to ona sprowadziła na nas bestię i wszystkie inne nieszczęścia.
Być może. Jednak chcę z nią porozmawiać.
Musimy dowiedzieć się, skąd wzięła się bestia. Zrób to i przyjdź do mnie.
Zrobię to za trzysta orenów.
<laughs>
Jesteśmy biedną wioską. Mogę ci zaoferować dwieście.
Zgoda.
Jakie targi. sto orenów już mam. Ekwipunek, dobra. Korzeń mandragory. Tutaj troszeczkę posortować sobie mogę. Bo trochę tego mam. Trochę tego mam.
No właśnie, nieskuteczny z większością potworów. Czyli ten miecz srebrny, on to dopiero powinien być później.
Tak.
Dawaj, jeszcze pogadamy, bo tutaj coś...
Mów szybko.
Słyszałem, że Kościół Wiecznego Ognia płaci za zabijanie utopców.
Owszem, jeśli tylko potrafisz to udowodnić.
Proszę.
Oto dowód. Głowy zabitych utopców. Czekam na zapłatę.
Nagroda jest twoja. I niech wieczny ogień cię oświeci.
Dobra. Kolejne sto orenów. Nowy poziom. No i to ja rozumiem.
Nie.
No już prawie tysiąc orenów, także kasiorka się tutaj robi. Powoli. Już mam nadzieję, że kupię ten miecz chociaż se srebrny za niedługo. Bo, a jak nie, to że dostanę go, bo porażka, żeby na potwory nie mieć srebrnego miecza. No, taki początkujący wiedźmin, wiadomo, ale żeby nie mieć, kurde, dwóch mieczy, no to, to tak trochę lipa. W każdym Wiedźminie od razu dwa miecze, z tego co kojarzę, a tutaj z jednym, no. Czy drugi można mieć, ale to będzie jakiś słaby, nie na potwory. Typowo, więc po co mi taki? Dobra, teraz do kogo? Jak tam te zadania prowadziły? Aha, Harena i Mikula. Aha, bo to a propos tego Oda właśnie. Że, czyli on został, a bo ja u niego nie byłem. Dobra, tak, bo byłem u Miku, Miku, tego, jak on miał? U Miku, Mikula, tak, u tego Mikula strażnika byłem. Zrobiłem kryptę, teraz do Harena zrobiłem te utopce i, i jeszcze tych Scoia'taelów. Teraz u Oda coś będzie pewnie, jakieś, jakieś kolejne fikołki będą. Walki, nie walki. Tego Oda pewnie. No jak to nie będzie coś związane z walką, no to...
Ech, życie.
To aż, aż będę chyba lekko, lekko zaskoczony, pozytywnie, bo jak na razie to typowo wszystko takie misje powalczyć coś tam i wiadomo, ogarnąć, oczyścić teren. Typowe dla Wiedźmina, zabójcy potworów, no ale jednak mogłoby być jakieś inne zadanie od czasu do czasu.
No i fajniej by było ten srebrny miecz w końcu mieć, bo, bo taki, taki trochę połowiczny ten Wiedźmin bez tego miecza srebrnego. No i dobra, w drodze. I jak dojdę, to zakończymy sobie ten odcinek akurat taką jeszcze podróżą przechadzką kończącą właśnie tenże, tenże odcineczek. O, tak nie wygląda to najgorzej. Wczytywanie widać z takim opóźnieniem jest dużym, to widać. A, to do krypty, dobra, to nie w tą stronę. Gdzie ja idę tu? No to żem poleciał! To żem poleciał. Dobra, tutaj. No. Także sub, like, comment, jak wam się podobała dotychczas seryjka do tego odcinka. Dzwoneczek, powiadomienia, odcinki wrzucane na bieżąco z gierki. W coraz lepszym to wydaniu. Także jest na co oczekiwać. Gdzie tutaj teraz? Do Oda. No i na wprost. Dobra, no to sunę do przodu. Sunę do przodu. Okej. A, to tutaj na tej bramie była ta walka z tymi psami, obrona skuteczna. To co to, co to za pies? Pies Oda. Zniknął! Na budzie zniknął pies, widzieliście to? No dobra. W takim razie tutaj skończę ten odcinek. Jeśli się wam podobało, tak jak wspomniałem, subskrypcja, like, koment i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!